Obawialiśmy się, kto przyjdzie, bo nie do końca nam zależy na tym, żeby pojawiały się te same osoby, bo to tak naprawdę ktoś może odebrać jako ustawkę. Mnie bardzo to cieszy, że było tak dużo nowych osób, bo tych, które, które, do których chcieliśmy dotrzeć, bez względu na to, czy żeśmy ich przekonali, czy nie przekonali, na kolejne osoby poświęciliśmy dwie godziny i, i, i mieliśmy możliwość z nim jakiejś interakcji i rozmowy.
Mnie najbardziej smuci, że tam, gdzie się wychowałem, czyli Ośrodek Sportów Wodnych i Rekreacji w Chwałęcicach, no po prostu cały czas nie żyje, a, a to było miejsce tak naprawdę, gdzie to było miejsce, które tętniło życiem, gdzie Rybnik przyjeżdżał tam i wypoczywał. No i nie ukrywam, że to leży mi na sercu, żeby to miejsce dalej było aktywne, no a przede wszystkim też, żeby żeglarze dalej się rozwijali i mieli jakąś fajną marinę w naszym cudownym mieście. Jestem niezależny, startuję oddolnie, totalnie, po prostu nazywam się Mirosław Małek, jestem olimpijczykiem i tak naprawdę robię to tylko i wyłącznie z czystego serca do tego, żeby mojej córce lepiej się mieszkało w Rybniku i żeby została właśnie w Rybniku, żeby to była jakaś wyższa uczelnia, żeby mogła po prostu kochać Polskę i kochać Rybnik.
Myślę, że jedna trzecia ludzi to byli ludzie z poprzedniego spotkania, dwie trzecie to są nowe twarze. Wiemy, że okres wakacyjny, także część ludzi po prostu jeszcze kończy wakacje, ale ludzi bardzo dużo, fajne pytania z sali, także jesteśmy zadowoleni. Fajnie, że mogliśmy pokazać ten Rybnik, jaki chcemy go za dziesięć lat, bo to było dla nas najważniejsze, żeby teraz mówić konstruktywnie o przyszłości Rybnika, no po to to robimy, żebyśmy żyli w lepszym Rybniku.
Ja to zawsze powtarzam i Tomek też to dzisiaj podkreślał, że my nie jesteśmy w stanie za, zablokować, za, zatrzymać w Rybniku sto procent młodych ludzi. Jeżeli my chcemy, żeby ta tkanka miejska y, i, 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 i to społeczeństwo się rozwijało, to my musimy mieć napływ też młodych ludzi. My od lat nie robimy nic, żeby przyjeżdżały młode osoby i poznawały to nasze miasto, bo my będziemy to podkreślali na każdym kroku, bez względu na to, jaki mamy stosunek do tego, jak to miasto dzisiaj wygląda. My to miasto kochamy i chcemy, chcemy tym nowym pokazywać, że to miasto jest fajne.
Podstawą rozwoju miasta to jest uczelnia wyższa. To, że w Rybniku kampus padł, jest w stanie agonalnym, to jest skandal dla rządzących. My chcemy to reaktywować i to, żeby życie akademickie wróciło do Rybnika i to, żeby w Rybniku mogli się ludzie kształcić młodzi, którzy do tej pory stąd musieli wyjeżdżać, żeby gdzieś studiować i potem nie wracali, no to jest rzecz do zmiany przede wszystkim dzisiaj w Rybniku.
Sama ilość ludzi na, na pierwszym spotkaniu, było przyszło osiemdziesiąt osób, pokazało, że skoro przychodzi taka, taka znaczna ilość osób, to znaczy, że warto to robić. To dało nam wiatr w żagle i wydaje mi się, że, że wtedy uwierzyliśmy tak naprawdę, że to, co robimy, ma sens.